Siema, tutaj Abes, witam Was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś otworzymy sobie paczkę konkursową, którą udało mi się wygrać z profilu instagramowego ULTRASFACTORY. Sklep, który po prostu wysyła na całą Europę. Wziąłem udział i w sumie jestem zdziwiony, bo wygrałem z ponad tysiąca komentarzy, gdzie nigdy w życiu nie udało mi się wygrać, więc dziękuję bardzo i zobaczymy, co w tej paczce się kryje. Ja doskonale o tym wiem, wiem o co grałem, ale pokażę Wam z wielką chęcią. Na samym początku zapraszam Was jeszcze do opisu, tam znajdziecie linki na mojego Instagrama, na serwer Discord, na którym przesiaduję, oraz oczywiście do Pirogrzmotu z kodem naszym pyrogang piętnaście procent zniżki. Także zbieramy chrupki <laughs> i wyjmujemy to, co trzeba. Mamy pierwszą puszeczkę od Arko. Zielony dym. Takich puszeczek będzie tu, z tego co pamiętam, pięć. Jest czerwona, pomarańczowa. Znajdziemy tu również, o, to już nie puszka, ale może odszukam puszek, żeby były wszystkie nam w kadrze widzia-, widniały. Zapakowane, nie powiem, po mistrzowsku. Proszę bardzo, mamy róż oraz kolor żółty. Proszę bardzo, wszystkie puszeczki od Arko, pięć różnych kolorków. Myślę, że są to dymy dość znane. Nie trzeba ich nikomu przedstawiać, ale zobaczymy. Zobaczymy. Podoba mi się ten napis tutaj, układając się w A C A B, ale o trochę innym <laughs> znaczeniu. Fajny smaczek, szczerze mówiąc, taki kibicowski trochę. Dalej lecimy. Fuego Manna. Proszę bardzo, to jest od pirotechniki Manny. We Włoszech jak najbardziej. Pirotechnika Manna, Fuego Manna, żółciutka. Dalej też dym zielony. Ucieka. Z dymów od Manny mamy również niebieski czarny oraz czerwony. I to będzie chyba wszystko z dymów. Lecimy dalej. Teraz mamy flary. Flary mamy tutaj różne również. Między innymi od pirotechniki Manny, mimo wszystko. Mamy flarę tutaj białą, czerwoną oraz zieloną oraz niebieską. Z pirotechniki Manny mamy również żółtą. Torcia Manna, proszę bardzo, tak to wszystko wygląda. I jeszcze mamy tutaj pięć flar, bo nagrodą było dziesięć smoków oraz dziesięć rac flar. Więc mamy tutaj flary jorgowskie. Flary jorgowskie w nowej wersji. Nie są to te stare z takim jakby świecącym papierem kolorowym. Są to te nowe, tureckie. Z tego co wiem, u nas na polskim YouTubie nagrywał je na razie tylko Mahony. Tak to wygląda. Żółciutka. Dwa razy czerwona. Nie widzę białej, ale no cóż, może się akurat skończyła, jak je brałem. Oraz niebieska oraz zielona. Są one tureckie, w tej samej firmie wyprodukowane, z tego co pamiętam, co te F P trójki. F P trójki bardzo, bardzo dobrą flarę miały, jak na takie małe petardki, na taką gramaturę tej flary, więc y, widziałem na teście te flary nowe i naprawdę bardzo fajnie się prezentują, więc y, co ja mogę powiedzieć? To by było na tyle. W paczce już nic nie ma, chyba że tu poszukam jakiś wlep czy czegoś w tym stylu. Ale chyba, chyba nic takiego nie ma. Jest jakaś fakturka? Nie, są wlepki. Udało się. Już wam pokazuję. Tak, tutaj jest, mamy fakturki, ale tego <laughs> nie trzeba. Taka wlepeczka Ultras World razy dwa oraz ULTRASFACTORY. Świetne wlepy, naprawdę bardzo mi się podobają. A jeśli jest już o wlepach, no to pamiętajcie, że na Pirogrzmocie teraz do paczek są dodawane już nie te stare wlepy nasze, tylko pyrogangowe z nowej edycji, nowy nadruk, wszystkie nowe wzory. No i też z tego co pamiętam, nowa technika trochę tych wlepek, więc powinny być wytrzymalsze. Także tyle na dzisiaj. Wielkie dzięki za tę nagrodę. Potwierdzam, że wszystko dostałem. Dziękuję pięknie. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach, w kolejnych unboxingach. Ja tu mam jeszcze obok siebie trzy paczki, więc będę nagrywał jedno po drugim. Trzymajcie się. Cześć. Mam nadzieję, że taki szybki się spodobał.